Dzisiaj jest uroczystość Zwiastowania Pańskiego i można powiedzieć, że dwa światy, świat boski i ludzki, spotykają się. Oto Bóg przychodzi do Maryi poprzez anioła. Oto Maryja może jako przedstawicielka wszystkich ludzi odpowiedzieć na zaproszenie do udziału w historii zbawienia. Ale istotą tego wydarzenia jest to, że oto Syn Boży staje się człowiekiem po to, żeby w swoim człowieczeństwie złożyć ofiarę z siebie. I żeby ta ofiara definitywnie pokonała zło. Definitywnie otwarła człowiekowi drogę do tego, żeby on mógł w sposób wolny wybierać. Właśnie niebo. Niebo spotyka się z ziemią po to, żeby ci, którzy żyją na ziemi, wybierali niebo.
Rozkwita liliami cnoty, w Tobie jest źródło wszelkiego dobra. Przyjdź więc z pomocą ludziom zbłąkanym.